No cześć, witam wszystkich, a więc w końcu zrobiłem porządek na moim kanale. Więc dla każdego coś miłego, od wykładów dla gimbazy, które są bardzo poważne tematy, ale z przymrużeniem oka. Taka geopolityka z przymrużeniem oka. Polityczne morderstwa. <laughs> No właśnie, śmieszne. Takie śmieszne temaciki, jak na przykład o ydzach, o Biblii, czy o pedziofiałkach. No właśnie. Później mamy poradniki, tutoriale do bardzo niszowych gier, takie jak Crusader Kings 2 czy Victoria 2, czy na przykład Kosmiczna Stacja 13, Space Station 13, która jest niesamowitą grą, a w którą nikt tak naprawdę na polskim YouTubie nie zademonstrował, więc ktoś to musiał zrobić. Niestety padło na mnie. Później mamy let's playe, gdzie pokazuję, jak się gra w gry. Nie, to już nie są poradniki, to po prostu ja sobie gram i demonstruję przez granie, jak się w taką grę gra. To są bardzo niszowe gry. Jak na przykład zacznijcie oglądać od King of Dragon Pass. To jest zajebista gra fantazji bazowana na świecie Glorantha, która jest w ogóle nieznana. Ani ten system gry, ani ta gra jest w ogóle nieznana w polskim YouTubie. A szkoda, bo jest zajebista gra. Tutaj mamy War in the Pacific Admirals Edition po polsku. No to jest dla super autystów, takich jak ja. Jeżeli jesteś hardkorowy autysta i szukasz takiej gry o II wojnie światowej, w której wszystko możesz kontrolować, od każdego pojedynczego samolotu, statku, po każdy pluton wojska, a masz do wykonania całą drugą wojnę światową na Pacyfiku, to to jest gra dla ciebie. Dla super hardcore autystów takich jak wujek Timo. Bardzo mało jej jest na YouTubie, a po polsku już w ogóle nie ma, więc to jest jedyny kanał po polsku, żeby tą grę zobaczyć, obczaić i zobaczyć, jak to się gra. Zapraszam. I chciałem też pokazać, że jestem jedynym Polakiem, który po polsku mówi o Ageod. To jest następny hardkorowy system gier. Mniej taki hardkorowy niż War in the Pacific, ale ma swoje klimaty. Seria Ageod jest stworzona przez francuską firmę i to już się ciągnie długie dekady, kiedy oni piszą te swoje gry. I to jest cały system, mają różne tematy i właśnie demonstruję od poradnika do tego, jak się gra w dane gierki. No i dalej mamy gry wojenne, nieznane na polskim rynku. Mój kanał właśnie specjalizuje się w takich grach, które są no raczej nie pokazane przez polski YouTube, ponieważ polski YouTube, jeżeli chodzi o gry komputerowe i polski YouTube, to jest głównie CS, Counter-Strike, Fortnite, Battle Royale i PUBG i takie gówna dla idiotów. Więc ja pokazuję takie bardziej gry, gdzie troszeczkę trzeba ruszyć mózgownicą.
I takie bardziej nieznane. No i dalej mamy moją Układ Gdański, wykłady dla gimbazy, lądowanie na Księżycu oraz uploady. Ostatnio właśnie produkuje się na Crusader Kings 2, który jest jedynym poradnikiem od podstaw do bardzo skomplikowanych. Już jesteśmy na odcinku 15, a będzie ich więcej, chyba ze 20, już nie pamiętam, więc zapraszam na mój kanał, jeżeli chcesz się dowiedzieć, co się naprawdę dzieje w polityce i geostrategii, i geopolityce na naszej planecie Terra, to tutaj mamy bardzo właśnie takie z przymrużeniem oka, ale skomplikowane, trudne tematy. Natomiast o gierkach także. Także to jest taki schizofreniczny, autystyczny kanał. No właśnie, zapraszam wszystkich. Wujek Timo out.